Dobrze, słuchajcie, to jest kartka z kalendarza dwa tysiące dwudziesty rok. Chyba to z Instytutu Sługi Bożego księdza Piotra Skargi. W tej hostii jest Bóg żywy. Ale nie będę Wam odczytywać, ponieważ bardzo długo by to trwało. Pokazuję Wam, wstrzymajcie stronę, odczytajcie. Takie ważne słowo tylko i skoro sam zapewnił, to jest krew moja, któż będzie w to wątpił? A jednak tylu wciąż wątpi. Skoro Chrystus sam powiedział o chlebie, to jest ciało moje, któż odważy się powątpiewać? I skoro sam zapewnił, to jest krew moja, któż będzie w to wątpił? A jednak tylu wciąż wątpi. No. Aha, tutaj tak, tutaj się czyta dla uczczenia Najświętszego Sakramentu, później się przechodzi tu jako pierwsi Boże Ciało obchodzili mieszkańcy. Później ku czci Najświętszego Sakramentu, które szybko rozszerzało się na sąsiednie kraje. Tu jest dalsza część artykułu historii. Tutaj następne, dalsza część. No to przy okazji Wam powiem, taki łuk brama, łuk brama. Msza w Bolsenie, fresk w Muzeach Watykańskich. Tu jest dalsza część artykułu. Tutaj co napisał święty Augustyn. Kiedy spożywamy Eucharystię, dzieje się coś odwrotnego niż zwykle. Jedząc inny chleb, przyswajasz go i po części i za każdym razem chleb zmienia się w ciebie. Natomiast ten drugi chleb jest silniejszy niż ty. Nie będziesz więc w stanie przemienić, nie będziesz więc w stanie przemienić mienić go za to on przemieni ciebie. Za każdym razem będziesz w części tym, tym, czym jest ten chleb. Tutaj to jest napisane i to jest święty Augustyn. Widzicie? Teraz tak, czy wy jesteście tym, czym jest ten chleb? Czyli jest w was przemiana? No więc właśnie, zobaczcie, tu jest tak, w tej kartce kalendarza też siostry tutaj zakony siedzą w ławach, adorują Najświętszy Sakrament. Tu jest oczywiście napisane, że święty Jan Paweł drugi, święta Faustyna i jej modlitwa. Tu jest pokazany w, kar- w tej kartce kalendarza prawowity ołtarz dla sprawowania mszy świętej wszechczasów. I teraz bardzo ważne, tradycyjnym miejscem składania ofiar we wszystkich religiach od zawsze był ołtarz. Szczególnie dostojną formę nadali mu Izraelici, których prawo określało precyzyjnie jego wygląd, wysokość czy sposób wykonania. W chrześcijaństwie nie składa się ofiar ze zwierząt, tylko Syn Boży, to Syn Boży ofiaruje się za nas Ojcu Niebieskiemu, składa siebie na ołtarzu i staje się ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. Tradycja Kościoła katolickiego nakazuje, aby ołtarz był wykonany z kamienia lub drewna. Na czas liturgii powinien zostać nakryty obrusem, na którym mogą znajdować się tylko naczynia liturgiczne, Pismo Święte oraz świece.
Niezbędnym elementem każdego katolickiego ołtarza jest mensa zawierająca relikwie męczennika. No widzicie? I tu jest ołtarz dla sprawowania mszy świętych wszechczasów. I święci pańscy wyrastali przy, jako słudzy Boży, słudzy ołtarza, a nie stołu uczty. Rozumiecie to? A nie stołu uczty. Teologowie, profesorowie, docentowie, doktorowie teologii na uniwersytetach wszystkich krajów w całym świecie, gdzie została zniesiona przysięga antymodernistyczna, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok, yy, nakazana przez, yy, uformowana przez yy, świętego Piusa Dziesiątego. Dlaczego wy to zrobiliście po Soborze Watykańskim drugim? Jak bardzo to zostało zmienione? Dokąd to będzie zakłamanie trwało w Kościele katolickim? A kapłani z nazwy katolicy będą sługami y, stołu nowej mszy, kultu obcego Kościołowi katolickiemu, mszy modernistycznej, heretyckiej, a nie odwrócenie od Boga, odwrócenie od tabernakulum, od ołtarza prawowitego, w kościołach, zwłaszcza budowanych dla mszy świętej wszechczasów, jako słudzy od stołu. Dokąd będzie trwało to zakłamanie? Słuchajcie, zobaczcie, tabernakulum, cuda eucharystyczne. I tu jeszcze teraz podniesienie, zobaczcie, nawet tutaj w tej kar- kartce kalendarza taki miszmasz taki jest. Modernizm z nazwy katolicki razem z tradycją pomieszane. Tu mówią o tradycji, a tu jednak jeszcze jak najbardziej są przy modernizmie. No to dla mnie też trochę jest, a jak aberracja. O podniesieniu tu jest, tak? O, zobaczcie, nawet sobo- wyszczególnione słowo o Soborze Trydenckim. Czyli co? Powinniście się zainteresować, co było na Soborze Trydenckim. Jaka była ustala, jaki był ustalona msza kult. Jak bardzo nie wolno wystąpić przeciwko niej, przeciwko mszy świętej wszechczasów. No dobrze, wystarczy pięć minut. Na cztery minuty, na cztery strony świata. No i przeczytajcie, jakie to są bardzo ważne słowa. Czy wy jesteście tacy zaślepieni ślepcami, że nie widzicie tego wszystkiego?